Nie ma złej pogody, są słabe charaktery. To powiedzenie biegaczy. Ale jak bardzo pasuje to też do akordeonistów, do osób grających i uczących się grać na akordeonie. Robi się ciepło, jest wiosna, dni są długie. Nie mam czasu grać na akordeonie, siedzę długo na dworze. A co ci przeszkadza wziąć akordeon i siedzieć z nim długo na dworze? Także witaj w sto czterdziestym pierwszym odcinku poniedziałkowego rozruchu z Belfrem Gofrem podczas biegu. Pamiętaj, że każda pogoda jest dobra, żeby grać na akordeonie, ale oczywiście uważaj na upały. Wczoraj właśnie do mnie napisał jeden z kursantów, że zostawił akordeon w bagażniku, bo cały czas za sobą go wozi. Mam nadzieję, że nic tam się strasznego nie stało, że to jakaś pierdółka, bo kompresję stracił w jednym miejscu. Przepuszcza powietrze. Pamiętaj, przegrywać życie na akordeonie. Uważaj oczywiście na pogodę, ale nie traktuj akordeonu sezonowo, bo będziesz wracać od podstaw do nauki gry na akordeonie. Nie czekaj, że na emeryturze będziesz mieć więcej czasu i będziesz grać na akordeonie, jeżeli już coś grasz. Jeżeli już coś grasz, to zrobisz pięć kroków do tyłu. Zobaczysz, jak wiele zapomniałeś, jak bardzo paluchy ci zesztywniały. Jeżeli zacząłeś na przykład w styczniu naukę, a na lato sobie przerwałeś, to uwierz mi, że będziesz we wrześniu, w październiku zaczynać od nowa. Także graj cały rok na akordeonie. Uważaj na pogodę. Pamiętaj, że nie ma, nie ma złej pogody. Są słabe charaktery. Dokładnie. I biegniemy z Belfrem Gofrem. Także przegraj życie na akordeonie i niech inni zatańczą, jak ich zagrasz, tak jak mówi przysłowie Akademii Muzykanta, Szkoły Akordeonu.